Dziewczyny, jak powiedziałam?
Spoko! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Dwie y, członkinie zespołu Jarzębina już były w Brukseli, y, gmach zwiedzały jako nagroda.
Lubię to, te śpiewy w ogóle od młodych lat. Aby Boża jeszcze zdrowie dała i lat przydłużyła to.
Czemu te ludzie nie szanują nóg, jak my y, stoimy i nas wiezie? Windo do nieba.
Jak droga?
Dobrze, dobrze.
Chodźcie.
A stres przed jutrzejszym koncertem jest?
A skąd, gdzie stres? O czym pan mówi?
Już dawno nie ma stresu.
Od ilu lat już nie ma?
A, to tajemnica słodka. Za dużo chciałby pan wiedzieć. Ale jest w porządku, w porządku. O, tak jak spoko i spoko. Spoko.
W porządku.